Witam na kanale Smakowite Dania. Dzisiaj zapraszam na przepyszną konfiturę z wiśni, która idealnie nadaje się do wszelkiego rodzaju deserów, znakomicie smakuje z pieczywem, a także z naleśnikami. Przygotowanie konfitury rozpoczynamy od zasypania cukrem żelującym umytych i wydrylowanych wiśni. Zasypane cukrem wiśnie mieszamy i odstawiamy na godzinę, aby puściły sok. Po tym czasie owoce w garnku stawiamy na ogniu, doprowadzamy do wrzenia i gotujemy 6 minut, cały czas mieszając. Gotową konfiturę zdejmujemy z ognia. Gorącą konfiturą napełniamy umyte i wyparzone słoiki, szczelnie zakręcamy i stawiamy do góry dnem do momentu, aż wystygną. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na stronę smakowitedania.blogspot.com.